W tym filmie pokażę Ci, jak możesz połączyć Spotify z notatkami na Instagramie. Jeśli uznasz to za przydatne, rozważ subskrypcję i zostawienie polubienia. Najpierw musisz przejść do swojego profilu na Instagramie, właśnie tutaj. Następnie naciśnij ikonę znajdującą się u góry po lewej stronie, tuż nad Twoim zdjęciem profilowym, to ten symbol chmurki z myślą. Naciśnij na niego, a pojawi się Twoje zdjęcie profilowe i tuż pod nim, po lewej stronie, ikona nutki. Naciśnij ją, a teraz masz dwie możliwości. Albo pojawi się okienko z pytaniem, czy chcesz połączyć Spotify z Instagramem, wtedy wybierz tak. Albo, jeśli nie widzisz tego komunikatu, naciśnij w miejscu, gdzie jest napisane połącz ze Spotify, a następnie wybierz kontynuuj. Teraz musisz zalogować się na swoje konto Spotify i to wszystko, połączenie będzie gotowe. Nie trzeba robić nic więcej. Od tej chwili, jeśli słuchasz piosenki na Spotify w swoim telefonie i wejdziesz tutaj, automatycznie w notatce pojawi się utwór, którego właśnie słuchasz. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie pomocny i do zobaczenia w następnym.